Cześć, siemano, ja jestem Piotrek, a w dzisiejszym odcinku zagramy w Dead by Daylight 2v8 z wyjątkowym gościem Pawelskim.
Ze mną.
Witaj, witaj.
To ja, jej.
O nie. Aha.
Nie no, co ty, jak nie umiesz tak grać, to jesteś słaby.
No widzicie. Tak to już jest. Mapa oczywiście dowalona. Lepszej mapy nie mogło być.
<laughs> RDD na sam początek.
Z tym czymś na górę i jest oni.
Jest to oni.
A ja muszę grę przecież.
Czyli rzadki osobnik.
No oni.
O, widzę go.
Oj, no to. On się odpali, nie?
On jest na dachu teraz.
No ta, on jest obok mnie.
O, odpalił się.
Nie, znaczy kulki dopiero ma. Teraz się odpali, o. No odpalił się.
A naładował się, o to mi chodziło.
No, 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 ratuj się kto może.
Do mnie biegnie.
No to GG.
Ale go porobiłem.
<laughs> Porobiłem go na oknie.
Ghostface.
No jejku. Mówiłem, że będzie Ghostface, nie? Oj. Chyba się wkurzył na ciebie.
Ta, grają razem, uważaj. Bo Ghostface wiedział, że on mnie goni. I zawrócił. Przeszedł przede mną i zawrócił.
Albo się nie chciał wtrącać, nie? O kurde, dobra, on tym o nim to...
Zawrócił się i mnie uderzył, o to mi chodzi.
Gdzie wy wisicie? Tam.
Ja na górze wiszę.
Kurde, nie na głośno, Menelu. Dosłownie z Menelem gram.
Ta, wiem, ze mną gena robił. To nie, on nie jest Jeff przypadkiem jakoś?
Nie wiem.
On się chyba Jeff nazywa.
Idziemy. Albo on będzie gena robił zdjęcie. Dobra, ja mam aptekę, co siema.
O, siema.
No siema cajta. Ogólnie nie zauważyłem, że jak nagrywaliśmy Phasmofobię, to że miałem dwa
On nie do ciebie.
FPS challenge. I po prostu na to nie zwróciłem uwagi i przez to mieliście takie rozmazanie.
O kurka, rurka.
Nie chciałabyś, chciałabyś. O kurde, niższe palety, niższe palety.
Ta, wiem, że niszczy.
No i oj, uciekaj stąd, synek. Łyna no. Co za mener i pobiegł za tobą, nie?
Ta, wiem, bo tuneluje.
Ja tutaj mam gameplay dzisiaj z kręcenia genów.
Ghostface pilnuje main halla.
Czemu ciebie tepło, a nie to drugi gościu?
Ja jestem na dworze w ogóle gdzieś.
Jesteś na dole.
No.
Kurna, jak ja nienawidzę tej mapy, nie?
Też jej nie lubię, ja nie wiem. Ja już wiszę drugi raz ty zero, no ja nie wiem.
Dobra, tu ktoś... Chyba Ghostface. Oj.
Dobra, ja umieram na hełm. Raczej.
No dobra. Kurwa, tutaj kółka, tutaj nie ma jak kręcić, no ja pierdolę, co za sypana gra. Dobra, podnieśli się. A, ja nie, on nie umie. On te...
Ale fajnego skina ma.
Ghostface, no taki niebieski, nie?
No, no, no.
Fajnie to. Oj, pierwsza dyntka, druga dyntka, no. Będzie grubo.
O, no będzie. O, nie, myślałem, że oni powiesił, ale tylko Space powiesił.
Nie wiem, ja to jakieś punkty mam, nie?
Ja nic nie mam.
Jakieś 4 geny skręciłem, może 3.
Ja jednego.
Kurwa, ten gen na dworzu skręcony. Tu jest gdzieś chyba to jest Ghostface. Nie jestem pewien. Nie wiem też jak będziecie mieli, no ile będziecie mieli głośną grę, ale się postaram.
Dla mnie to jest trochę tragiczna rozgrywka.
Było jak najlepiej.
Oj, leci do mnie chyba.
Chyba się wkurwił, na górę poszedł.
Na górę.
O kurwa, nie żyje. Kurwa! Ja pierdzielę. Okej, odpuśćcie mi, bo szkoda mu naładowania, nie? Próbowałem się z nim na okno. Ale za to powalił inną osobę, nie? Mnie nie mógł zabić, ale powalił inną. Zróbmy tak. Może ten Ghostface się jakoś nie naładuje.
Pójdę do tego gena jak... Ta, skopał go.
Ty masz tam Ghosta, czy nie? Nie.
Ta, ta, ta.
Dobra.
Obydwu mam.
On jest góra, dół mniej więcej? Ten Ghostface?
Dół, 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 dół.
Dół!
No skopał mi gena, no.
No chyba idzie po mnie.
Oni.
Coś tu gena kręci mojego.
Nie wiem, ja to 80.
A, Jeff. Nie.
Kurwa, leżał.
Oni się naładował.
Jak? Tak?
Mam Ghostface'a.
Jedź. Ja o niego. Kurwa, oni. No jest try oni.
No ty pospalił paletę.
Będziesz się leżał? Kurde, miałem gena 9-9. Pierdziele takie geny. Ten gen był gdzieś na dole.
Na dole.
Ten był na 9-9.
Słyszę gdzie chyba. O.
Znaczy na 8. Aha, ma.
Dobra, weźmiesz przynajmniej ich na drugą stronę mapy.
Wziąłem Ghostface'a.
Ode mnie.
O! Ja pierdzielę! Będę miał.
Jeśli pójdą tam we dwójkę, to ja jestem bezpieczny.
Tak? Nie, jeden poszedł. Będzie moje kury, ja... Borsy, no ja pierdzielę. Co to jest za popelina? Już nie powiedz.
Dobra, oni do mnie chyba biegnie, wiesz?
A to jest gen w ogóle.
Coś... Dobra, ja kończę gena i biegnę po ciebie.
I oni jest obok mnie. A witam oni. Uważaj! I kogoś wpadł w niego. Jakiś gościu wpadł w niego, nie? Idzie do następnej po kreskach. Po kreskach czyjś pobiegł. Ktoś coś się w szafie schował.
Ja się schowałem w szafie.
On jest obok ciebie, bo po kreskach twoich pobiegł. Czerwony.
Wiem, ale ja kreski zostawiłem daleko od siebie.
Nie podnosi tego, to zaraz będzie Ghostface, nie? To jestem spalony.
No kurde, no nie chcę, żebyś umarł.
Dobra, gościu wstał. Zdejmujemy się. Jak ma F-kę...
Przy mnie się gonią, dobra.
Powiedz, że masz F-kę, gościu. No kliknij F. Czy on nie ma leczenia pod F-ką? My się uleczymy chyba.
Idę do was.
Stój, stój! O Jezu, <laughs> wystraszył się ciebie.
O, on ma drugiego haka, nie że coś. Czy trzeciego już.
Ja też. Jaki jest plan?
Bo jak... Otwieramy trzy różne gate'y?
Nie wiem, oni są pod nami, nie? No i spalony.
Odpuścił, odpuścił. Zerknął i odpuścił.
Pamiętasz tam, gdzie się leczyliśmy? To tu jest na 9-9 brama.
No. Ta?
Tak. Tak, i tu jest oni.
Że tam, gdzie ktoś umarł.
No, my jesteśmy już ranni. Urna.
Oni wiedzą, która to otwarta?
No, oni w niej jest, powalił mnie. Ale wpadłem.
Dobra, ja otwieram drugą.
No próbuj, no, o niego masz daleko, nie wiem jaka reszta. Znaczy, nie wiem, gdzie jest Ghostu w ogóle.
Tylko ty zostałeś. Jak się na ciebie nie naładuje, to uciekniesz, nie? Uciekaj, uciekaj, bo... Kurde, nie warto. Gdzie to kurwa jest?
Prawy dolny.
Prawy dolny, a widzę, widzę. 13 minut, trochę mało, nie?
A tam takie kreski, co są jak Wi-Fi, to jest ten, to jest stream.
Max, a. Lecimy z drugą gierką sobie, jakoś tak to się nazywa.
Możesz z grzybami, możesz z krewetkami, możesz ze wszystkim.
Butter Chicken?
Grzyby, krewetki, kurczak.
Jest coś takiego jak Butter Chicken, nie? Czy jakoś tak to...
Po prostu jesz ryż z dodatkami.
I co w tym takiego fajnego? W sumie to nic.
Dobra jest.
Dobra, dzięki. Coś ci miałem powiedzieć ogólnie widzę, a ty tu jesteś. No dzień dobry.
O, siema.
Kurde, każdy tu jest, nie? Ja pierdzie... I Huntress.
Huntress, no.
O kurde, ona to biegnie w ogóle, nie wiem. Ona do Hiszpanii pobiegła, nie? Oj. Oj. Będę cover.
Co to są za ludzie? <laughs>
Ej, bo ten kat ma we mnie wywalony, nie? Mnie bardziej ciekawi, gdzie ten królik jest. O, królicek.
Mnie goni w szaku. I chyba mnie odpuściła.
Aj, ty królik. Chodź, bo muszę trochę kontentu dowieść. No i poszedł.
Siema.
Królik poszedł.
Przelupowałem ją w szaku i mi odpuściła.
Weź drugą stronę stań, jakbyś mógł. O, dziękuję.
Idą. To idzie? A, okej.
O, chop dostał!
<laughs> Dostał flashem.
Dostał flesza.
Tak, widziałem to.
Ej, mu wygięło. A chyba tu idzie ta. Biorę go.
On będzie mnie miał dość ogólnie, więc no, fajnie jakby ciebie.
O kurde.
Ej, on nie trafia tym, mnie nie trafił w ogóle tymi atakami, wiesz?
O kurde, dobra. Dałem się porobić.
Nie, nie, nie ma co.
I do kratki jeszcze wpadł.
Nie ma co.
Dobra, ja chciałem content tutaj, a tutaj gówno wyszło. Warto nie kozakować jednak.
A mnie nie trafił ani razu, co nie? Potem się z Huntera skulpowałem, też mnie nie trafił ani razu.
Ja na tych czopkowatych to ja nie lubię, ja wolę jakieś takie huntresowate bardziej, kurde, nie lubię tych czopów. Bynajmniej dla mnie. W ogóle pierwsze zabójstwo, jaki wstyd.
Ona czeka na czopka chyba, wiesz?
Mówisz?
Jak ona się z tego lupuje, to ona chyba czeka na czopkę.
<laughs> Rodzina. Rodzina upośledzonych, którzy mnie zabili.
A, outlupuje ją.
Rozumiesz? Oni mnie pokonali.
Ja ją lupuję bez tego.
Czy ty biegniesz w moją stronę?
Bez...
Ta. Mniej więcej.
Nie wiem.
Idziesz, idą na ciebie we dwójkę, uciekaj, uciekaj.
Na parking biegnę, odpuścili mi.
A nie, no.
Odpuścili mi.
Gonią innego, chodź tu do tego gena, chodź. Chodź za gena.
Do którego? Ten?
No tu jest gen, no kurwa.
Nie wiem, bo tu są dwa geny obok siebie. Nie masz ewki?
Nie.
Bo tak jakby... Okej, dobra. A szybciej? Dziękuję. O, <laughs> what? Co tu się dzieje?
Nie wiem.
Ona ma mnie tak dość, ta huntreska, dwa razy i uciekłem już. Ta, ona za mną nie pójdzie, bo ona wie, że ja ucieknę. Ona nawet mnie nie próbuje, co nie?
Aha.
Chwila świeżego powietrza dała.
To będzie szybki mecz.
Skilla.
Ja już ci powiem, że tu... Kurwa, bo ich tu dwóch jest, nie? Ona za tobą, ej. Ona cię targetuje. <laughs> Ej, bo wpadniesz na czopa.
<laughs> Po to, po to, po to. Na dwóch.
Na czopka wpadniesz, uważaj może, synek.
Wiem. Nie, Czopek przeszedł sobie obok. <laughs> No co, co?
Ej, dobra, bo oni...
<laughs> No i co?
Ty, bo tu wszystkie geny poszły, nie? Dostały po stronie szaka.
Odpuściła mi.
Dziwiłeś.
Ajajaj, ale mnie skrócił. Dobra, ale przyjąłem za Sable. Byłem dobrym teammate'em.
Dobra, kończymy to, nie?
Tatka mnie zdejmij.
Oni cię zdejmą, nie? Ja wolę skończyć gena.
Ja przy bramie jestem.
Ale zdejmują po tobie? Zdejmują cię?
Chyba przy bramie. Nie, nikogo nie widzę tutaj.
Idę, idę. Go. Mamy to. Czy tak przy bramie? A ty masz uczopa, nie?
No tak obok. No.
Ta, ty masz uczopa. Gdzieś.
Ja przyjąłem za Sable, więc tam. Bo wiem, że <laughs> no.
Ty w ogóle...
Opinia o Sable jest dość dziwna w tej grze. Inna w sumie.
Dobra, zresetujemy się.
Ale...
F-ki nie mam. Dobra, to wy się chodźcie.
Otwierają to bramę, otwierają to bramę.
Otwierają, otwierają. Ja wezmę punkty.
Tak, bo widzę. Mam wallhacka na niego.
Chodź, idziemy pomóc, bo tam jest ranny.
Ja bym się polupował z Huntreską jeszcze.
Tam jest ranny.
Widzę. Leczy się. A, leczył go.
Czopek.
O, czopek.
Kurna, nie było jak.
Wow!
Nie było jak. Ale on się przy bramie.
Podnoszę go.
Nie, nie podniesiesz. Ło, chciałbyś.
Od tego ma się speeda. On go będzie wieszał, wiesz?
Te... Do kratki, nie. Wstał! Zrobiliśmy tak, żeby wstał. Normalnie widzę, jak biegnie. Biega do bramy. 3, 2, 1 jest w bramie. Ja pierdzielę.
Dawaj, biegniemy sami.
Piękne, oj, oj. Chopson.
Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Kluniś! Kluniś! O kurna, ten królik to. Oho, ten królik! To bym powiedział, że na kacu.
<laughs>
Oj!
O! Oj, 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 oj! Polują na mnie, polują na mnie.
Nie wbiegłeś?
Nie.
Ja. Sterowałeś grę, dałem ci 1K, rozumiesz? Mam nadzieję, że taki film wam się podobał, a my widzimy się w następnym. Siemano.
Siema.